Nagrywać każdy może trochę lepiej albo gorzej, ale nie o to chodzi, jak Nygusowi wychodzi. Witajcie. Jestem już w cieniu, pomimo że słonko wyszło, w słońcu dosyć przyjemnie, ale w cieniu jest chłodno. Dzięki za lajki, za komentarze. W sto szesnaście. Nie wiem jaka cena. Ma tutaj kilka innych klasyków. Tu już kiedyś byliśmy u niego. czterysta pięćdziesiąt S E. Klapka widać w lewu, nie pod kolor, ale generalnie nie mogę się oprzeć, jak jestem w pobliżu, żeby tutaj wlecieć do niego na autohandel i sobie popatrzeć na stare, fajne klasyki. Tutaj ma czterysta pięćdziesiąt S L w kupejce. Też fajne auto, coraz droższe. Zobaczcie te kanapy welurowe, seledynowe pod kolor nadwozia. No jest troszeczkę zniszczony, ale w idealnym stanie takie auta tutaj dwadzieścia tysięcy euro może nie starczyć. Zobaczmy, co tu ma. Kliówka. Kliówka w dieslu, R-Link, nawigacja, rok szesnasty, siedemdziesiąt pięć koni, jeden pięć diesel, sześćdziesiąt osiem przejechane, manual, nowy przegląd, siedem siedemset Clio z przebiegiem siedemdziesiąt tysięcy, jeden pięć D C I. Najsłabsza wersja silnikowa, jeden pięć, siedemdziesiąt pięć koni, były dziewięćdziesiąt koni. Można go sobie spokojnie jeszcze programem troszeczkę dłubnąć i koników będzie miał więcej. Młody rocznik, niewielki przebieg. Jak będziesz go użytkował z głową, wiele mu się nie powinno stać. Co tutaj ma? Zobaczmy, tu stoi jakiś Opel. Opel Pickup. Troszeczkę mam tutaj ciasno. Pod drzewem stoi zasypany. trzy osiemset za rok dziewięć trzy, dziewięćdziesiąt cztery konie w benzynie. osiemdziesiąt trzy ma przejechane, skrzynia manualna, dwa dwieście pięćdziesiąt pojemność. Taki sprzęcior, fotel kierowcy jak widać przetarty i paka. Nie chcę się tutaj za bardzo wciskać, bo jest ciasno, jak widzicie. Tu stoi stara B M A pod plandeką. Ma tutaj takiego chłodnie chyba to jest. Tak mi się wydaje, Opel. Wysoki.
Tak wygląda. siedemnaście sześćset, rok szesnasty, diesel, manual, dwieście przejechane, sto sześćdziesiąt trzy konie, szósty, dwudziesty drugi, przegląd, Peugeot, Peugeot Partner, Peugeot Partner, Opel, przepraszam, trzy trzysta trzydzieści wysokość, szerokość dwa metry dwieście pięćdziesiąt. Pomyliło mi się Partner, Opel Partner jest to, powtarzam, ponieważ były też Peugeoty Partnery. Dlatego automatycznie nasunęło mi się na myśl F trzy tysiące pięćset. Zobaczmy sobie tego Opla, za ile i kilka innych bryk. Oczywiście tam, gdzie są ceny, tam, gdzie cen nie ma, nic nie wymyślimy. Ma tutaj kilka starszych Meroli. On lubuje się z tego, co widzę w Merolach, w automacie. Opel Dostawczak cztery tysiące za rok dziesiąty, sto czterdzieści pięć koni, dwa i pół, diesel trzysta dwadzieścia prawie przejechane, manual dziewiąty, osiemnasty skończył się przegląd, czyli trzeba by go mocno tutaj ponegocjować, jeżeli jest sprawny technicznie. Myślę, że dałoby się go wyhaczyć sporo taniej. Jak widać, tylne drzwi, obie pary przygniecione. Beetle, nie wiem jaki silnik, nie wiem jaka cena, czerwony, ale wypłowiały, malinowy i gradobicie na dachu. Tutaj mamy transportera. Ten S L tutaj u niego już stoi bardzo długo. Nie chce się sprzedać. Cena czternaście. T pięć Kasten. Rok czternasty, sto osiemdziesiąt koni, dwa litry, sto pięćdziesiąt przejechane, manual, diesel piąty, dwudziesty, przegląd się skończył, pierwsza ręka. Podwyższony Mittel Hochdach, czyli Mittel to jest środek Mitte właściwie, ale jeżeli chodzi o dach, to będzie jakieś wypośrodkowane podwyższenie, czyli były jeszcze widocznie wyższe. Transit Ford Nie zmieszczę się tutaj. Zaparkował normalnie na styk. Zaraz zobaczymy sobie Forda, tylko obejdziemy w koło. Tego S L-a już Wam kiedyś nagrywałem. Jest do poprawek. Nawet sporo ma tych poprawek. Skrzynia manualna. Jak widać, lakier schodzi, tu listwa się wyłamała. Błotnik. osiem tysięcy, rok dziewięć dwa, sto dziewięćdziesiąt koni w manualu, sto pięćdziesiąt przejechane, benzyna, trzy litry. Szyba, jak widać, też jest pęknięta. Szkoda, bo prawdopodobnie to auto skończy gdzieś jako dawca części w idealnym stanie. Taki samochód tutaj już kosztuje z przebiegiem sto pięćdziesiąt tysięcy, w sumie niewielkim jak na ten rocznik auta, potrafi kosztować dwanaście trzynaście tysięcy euro. Ten mechu tutaj też u niego już długo stoi. W dwieście dziesięć. cztery tysiące za niego chce, rok czwarty w dieslu. dwa dwa, trzysta osiemnaście przejechane, dziewiąty dwudziesty skończył się przegląd. Nie wiem, czemu z cen nie zejdzie. Już niwo z tyłu, zawieszenie jak widać siadło. Transit cztery tysiące, rok dwunasty, sto jeden koni, dwa dwa, trzysta trzydzieści przejechane w manualu w dieslu, piąty dwudziesty przegląd się skończył. Skubaniec uparty jest, wam powiem, nie chcę schodzić tutaj z tych cen. Czasami tu zaglądam, bo pojawiają się raz po raz u niego fajne merole klasyki. On się tutaj widocznie w takich lubuje. I niektóre auta stoją tutaj u niego bardzo długo. Uparty jest, zgniją, zapadną się, przeglądy się pokończą. Amortyzatory siądą, łożyska w kołach, przeglądy, wszystko się pokończy, a on z ceny zejść nie chce. No nie wiem, może ten samochód to jakaś, pra-, może ta firma to jakaś pralnia, słuchajcie, pieniędzy. Samochody to tylko przykrywka. trzynaście dziewięćset za rok jedenasty, czterdzieści jeden koni, cztery pięćset przejechane, manual, nowy przegląd. Elektryk. Fiat Fiorino S X Micro V E T. cztery pięćset przejechane. Samochód elektryczny, dostawczak taki mały.
Nawet nie wiedziałem, że takie były. Tu mamy z plandeką T pięć C L S-a C D I. Troszeczkę, jak widać, poobijana, poobdrapywana właściwie. Cena osiemnaście dziewięćset, rok dziesiąty, sto czterdzieści koni, dwa litry, osiemdziesiąt przejechane, manual diesel, siódmy, dwudziesty przegląd. Ogrzewanie postojowe. Tu jest lekko przytarty na zderzaku. Sama karoseria nie wygląda na obitą, ale ma dużo takich obdrapek. Ja bym to nazwał C L S. Jak widać, błotnik dostał, lampy przyblaknięte, zderzak przytarty, felga przytarta, nadkole się wysunęło. Cena osiem osiemset pięćdziesiąt, rok siódmy, dwieście dwadzieścia cztery konie, sto pięćdziesiąt pięć przejechane, automat diesel, trzy litry. O przeglądzie nic. Skóra w środku na automacie, dach ktoś okleił, tylną klapę też. O masce chyba zapomniał, żeby był komplet felgi, jak to tu w Niemczech wiadomo, przytarte. Corsa. Tam po drugiej stronie ulicy też jest handel, ale nie uświadczycie nawet na jednym aucie u niego kartki z cenami. Takich handlów, jak mówiłem, jest tutaj wiele. dwa tysiące, rok siódmy, siedemdziesiąt pięć koni, diesel, dwa, trzy, jeden trzy pojemność, dwieście dziewiętnaście przejechane, manual, dziewiąty, dwudziesty, skończył się przegląd, przegląd, serwis nowy, pierwsza ręka, Corsa z silnikiem fiatowskim diesla jeden trzy. Zderzak był coś dłubany. Tutaj mamy Caddy'ego Volkswagena siedem siedemset, rok jedenasty, sto dwa konie, diesel jeden sześć, pięćdziesiąt trzy przejechane, manual czwarty, dwudziesty przegląd. Kasten Kombi. Tak wygląda. Tu znów nie mam za bardzo jak krzaki. I S-Max Ford. S-Maxik póki co nie wygląda źle. Jestem bliżej ulicy, może być głośniej chwilami.
Znów jadą jak szaleńcy, słuchajcie. Chyba się zapiszę gdzieś do policji, kupię sobie radar, postawię i będę sobie jeździł, stawiał samochód, będą robić, będę robić zdjęcia. Manual zadbany S-Max. Będę robić sobie zdjęcia, będę parkował blisko autohandli. Wyskoczę sobie pół godziny, pyknę nagranko, strzelę kilka zdjęć za przekroczenie prędkości. Przyjemne z pożytecznym. Bo jak widzę, jak jeżdżą, to aż się proszą o mandaty. siedem trzysta, rok trzynasty, sto szesnaście koni, jeden sześć, sto dziewięćdziesiąt przejechane, manual, diesel, nowy przegląd. Nawigacja, grzane fotele w S-Maxie. Nie wygląda źle ten S-Maxik, wam powiem, i opony nawet ma jeszcze w miarę. Scirocco Volkswagen szesnaście osiemset, rok czternasty, sto osiemdziesiąt koni, dwa litry, automat, osiemdziesiąt przejechane, benzyna, dziesiąty, dwudziesty pierwszy przegląd, D S G R-Line, skóra Xenon. Fakt, że przebieg niewielki, ale chyba troszeczkę według mnie z tą ceną za niego przesadził. Takie moje wrażenie. No felgi ładne, wszystko fajnie, ale prawie dwadzieścia tysięcy euro. Tutaj ma ładną A pięć. A pięć czy A cztery? A pięć. W S-Line na felgach, jak widać, rotor. Na półskórach w automacie zadbana. Audiczka dosyć fajnie się prezentuje, nawet w tym kolorze, gdzie niegdzie lekkie przyciereczki, lekkie obciereczki, jak widać na zderzaku, ale generalnie bryczka, powiem wam, wygląda ciekawie. Quattro, felgi oczywiście lekko przydrapane, ale ceny nie ma. Będziecie musieli sobie sprawdzić na jego stronie. Jesteśmy w Norymberdze, a nazwa firmy jest tutaj napisana na budce. Zaraz podejrze-, podejdziemy sobie, zrobimy zbliżenie, żebyście mogli odszukać, jakby was coś zainteresowało. Laurent Clement, czyli jedna z najbogatszych wersji.
<clears throat> Skoda. Środek szara, taka brązowawa, brązowo-szara skóra, deska też podobnie. Tutaj obicia drzwi też, jak widzicie, w takim kolorze. Tak to wygląda, bardziej w brąz wpada ta skóra. Nie wiem, jak mi to kamerka wychwyci. Słuchajcie, tu ma lekkie przytarcie, jak widać. Zaraz sobie obejdziemy. Nie wiem, gdzie jest właściciel. Samochód zostawił otwarty, więc chyba mnie zaprasza, żebym sobie usiadł. Tak wnioskuję. Auto testowe dla Nygusa. Nic lepszego mnie dzisiaj chyba spotkać nie mogło. Mogliby wszystkie zostawiać otwarte. Zobaczmy, jak się tu siedzi w tym samochodzie. Czy jest wygodnie skóra? O, podłokietnik jest miękki. <clears throat> Sorry, tutaj miękko, obszyte, tutaj twardo, deska w miarę miękka i tu tunel, gdzie się noga styka. Właściwie się nie styka, miejsca jest dostatek, jest troszeczkę miękkawo. Kluczyków mi nie zostawił, co za drań. Zaraz byśmy tu sobie jeszcze zrobili jazdę próbną tym autem. No, nie pomyślał do końca, chyba napiszę jakieś zażalenie, mu tu wrzucę do skrzynki. Następnym razem poproszę kluczyki. Tu macie nazwę autohandlu, możecie sobie sprawdzić. Ładną C-klasę ma, niepognitą. W dwieście, W dwieście, co ja mówię, dwieście trzydzieści tutaj taka Kubuś, Mercedes. W skrzyni widać automatycznej biegi ma chyba jeszcze w kierownicy taki sprzęcior dosyć ciekawy. sto dziewięćdziesiąt tutaj u niego stoi już dłużej. Nie wiem, w jakim silniku, w każdym bądź razie, jak widzicie, w automacie jest uszkodzona tu w tył. Ponownie nazwa. Beczka dosyć długo stoi, nie chce się sprzedać. Tam ma sto szesnaście rozebraną częściowo. W sto dwadzieścia sześć w ładnym stanie. Już go pytałem o nią w skrzyni manualnej. Mówi, że nie jest na sprzedaż ten mechu.
Tutaj ma dwie takie podobne do siebie V siedemdziesiąt Volvo. Obie lampy wyblaknięte. Widać w podobnych wersjach. Nawet alusy mają podobne. Stoją u niego już chyba ze trzy lata. Nie wiem, po co on je trzyma. Lampy wyblakły, sprysków brak. W skrzyniach automatycznych, na skórach. Zobaczmy, czy ten ma cenę. Ten ma cenę z tego, co widzę. S-Max nowszy. Skrzynia manualna sześciobiegowa bez skóry. dziesięć dziewięćset za rok szesnasty, sto dwadzieścia koni, diesel dwa litry, sto dziewięćdziesiąt przejechane, manual, nowy przegląd, nawigacja Sync L E D i dużo więcej wyposażenia, ale nie będziemy wszystkiego, słuchajcie, tu czytać, bo by za długo zeszło. Wizualnie ładny S-Max. Tego już kiedyś mieliśmy w kompresorze. Zobaczcie, jak mu lampa zaparowała od środka. Ruda go już powoli zaczyna wciągać. Cena za niego sześć tysięcy za rok dziewięć siedem, dwa trzy, sto dziewięćdziesiąt trzy konie, sto trzydzieści trzy przejechane w automacie kompresor. Raczej go za te pieniądze nie wydaje mi się, żeby go mógł szybko sprzedać. Już i tak stoi u niego kilka miesięcy. Ibiza też już tutaj kupę czasu spędziła. Zobaczcie, mech już tutaj wrósł w uszczelki. Za trzy tysiące z roku dwa tysiące siódmego, sto dwadzieścia dwa przejechane. Lampy wyblakły. Auto się za chwilę tu zapadnie. Już mech rośnie nawet, słuchajcie, w nadkolach. Zamiast to sprzedać nawet za tysiąc euro się pozbyć, ja nie wiem. I tu mamy kolejnego. Chyba jakieś pofirmówki wyhaczył, identyczne. Z tym, że ten jest tutaj na alusach, jak widzicie. Ten ma dekle i ma lekką tutaj przyciereczkę na nadkolu, już zauważyłem. Też skrzynia szóstka.
jedenaście trzysta, sto dwadzieścia koni. Rok szesnasty, dwa litry, sto siedemdziesiąt przejechane, manual diesel, nowy przegląd, nawigacja sync. Ten ma trochę mniejszy przebieg, dlatego cena już jest wyższa za niego. Chyba właściciel przyjechał, mam nadzieję, że się nie czepi, że mu tu nagrywam. siedem tysięcy za rok dziesiąty, sto siedemdziesiąt koni, dwa litry, trzysta dziesięć przejechane, manual diesel, jedenasty, dwudziesty pierwszy, przegląd Audi A cztery, Avant S-Line Sport Pakiet plus Quattro nawigacja. Na półskórach w skrzyni manualnej Audika B M A. Jeżdżą już tutaj, jestem blisko ulicy. B M K Gran Coupe, skrzynia manualna, jasny środek, trochę przykurzona, jak widać przy ulicy. Cena czternaście za rok czternasty, diesel, manual, dwieście siedemdziesiąt przejechane, sto osiemdziesiąt cztery konie, dwa litry, nawigacja, skóra, felgi dziewiętnastki. Taki ma opis Gran Coupe. Dosyć mocno przykurzona, jak widać. Spory przebieg autostradowy. Może i lepiej, że latała po autostradzie. Po mieście sto tysięcy jakby zrobiła, byłaby bardziej chyba zmęczona w dieslu niż po autostradach. Mechu, przycierka, cena dyszka. Za rok czternasty sto trzydzieści sześć koni, dwieście przejechane, manual diesel dwa dwa. Przegląd nie wiadomo. Blue Efficiency model w manualu. Generalnie nie wygląda najgorzej. Rok czternasty, czyli poliftówka. No i co? Tutaj jakiś stoi jeszcze mechów kombi, stary Passat, Subaru, ale bez ceny.
Być może na jego stronie, jak sprawdzicie, Subarka w automacie, musicie sobie zobaczyć, z tej strony ma przycierkę. Tak jak widać, ta strona wygląda jeszcze przyzwoicie. Boxer diesel, czyli prawdopodobnie albo sto pięćdziesiąt, albo sto siedemdziesiąt siedem koni. I odpalili właśnie czterysta pięćdziesiąt S L. Spróbuję, podejdę tam bliżej. Jak mnie nie wygoni, to słyszycie, jak chodzi. Nie wiem, czy wydechu nie ma. Tak sobie dudni. Wydech jest. Czyli taki ma dźwięk. Uhu. No, taki ma dźwięk czterysta pięćdziesiąt, ośmiocylindrowy silnik. I na tym kończymy. Lajkuj, komentuj, pozdro.